Cześć, witam cię bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Days Gone. Zostaw oczywiście kciuka, suba, dzwoneczek i po ostatniej rozmowie w poprzednim odcinku odpalił nam się kolejny quest, pamiętamy, który wysyła nas tutaj jako wątek fabularny na samą górę lewej strony mapy, więc sobie tam dzisiaj pojedziemy. Tylko zanim tam dojedziemy, to jeszcze po drodze sobie tutaj wezmę i zatankuję motocykl, ponieważ zostało mi mało paliwa. Bo musiałem się tu jakoś przetransportować, więc się oczywiście przeteleportowałem. Dolejmy sobie paliwko.
Właśnie tak.
Karetka jedzie, nie wiem czy słyszycie, jak mówię to pewnie słychać.
Dobra.
Przy okazji, jak już tu jestem, to przeszukajmy ten dom, budyneczek, bo mam dość mało właśnie na przykład tego. To mi się może przydać. Tego to mam cały czas dużo. No dobra. Lecimy dalej.
Znowu gniazda. Strefa lęgowa. Uuu, ale cuchnie. Muszę to spalić. Oczyścić wszystko.
No zrobimy to oczywiście. A gdzie jest mój ten? O jest, dobra. Ta broń jest bardzo fajna, nie? Bo one na dwa hity dzięki temu broni podają. To jest bardzo zarąbista rzecz.
Gniazdo. Musi gdzieś tu być.
Jak mogę, to oczywiście na cicho to zrobię. Jeden koktajl Mołotowa mi został, więc nie za dobrze. Halo. W sumie nie chciałbym tego stracić, ale nie mam jak tego naprawić. Okej. No mam tylko...
Ian,
Okej. Dobra, tu gdzieś są jeszcze dwa. Czy ja jestem w stanie... Aha, tu jest jakby cały obszar, dobra, okej. Z tym związany. Zobaczmy, co mogę znaleźć w samochodzie pod maską. Pewnie jakiś złom, ewentualnie tłumik kolejny. Okej, git. Mamy złomu trochę. A dzięki temu mogę tą broń naprawić. I fajnie, bo chciałbym ją jak najdłużej utrzymać przy sobie, bo jest bardzo dobra. Okej. Szczerze mówiąc, to myślałem, że tu jest gniazdo kolejne w tym budynku, ale nie. Ale w środku coś jest do zebrania.
O Jezu, coś tu się stało. Ciekawe, czy ci biedacy mieli przy sobie coś wartego uwagi.
Czemu ta muzyka jeszcze gra, jak już wykończyłem? Sprawdźmy drugą stronę. Butelki, okej. No to się na pewno... A, brakuje mi nafty. Dobra, spoko. Czy to jest nafta? Czy ktoś tu wzywał pomocy właśnie? Tu jest gniazdo kolejne.
Uff, smród gniazda. Musi być gdzieś tutaj.
No wcześniej wziąłem zamach. 5 złomu potrzebuję, żeby to naprawić. Co?
Tego to ja mam zawsze maks, nie? Nieważne co by się działo, to zawsze mam tego maksymalną ilość. Kątówki nie chcę. Dobra. Wracamy po motocykl, tylko czemu tam chodzi zombiak, nie? Czemu tu chodzi zombiak, jak ja je wyciągnąłem? One się po prostu respawnują? Tam jeszcze dwa łażą następne, what the fuck. Gniazda już nie ma, one nadal łażą, nie? No spoko, PD, więc umyję jajko. Widzi mnie. Niezbyt mnie to cieszy, bo nie mam jak tego naprawić. Więc jadę dalej. O kurwa. Jest cała horda.
Deacon St. John, jesteś tam? Mamy dla ciebie robotę w Hot Springs.
Okej, już do was jadę. St. John, bez odbioru. Ciągle tu jest. Ha, ciekawe. Ile lat musi minąć, zanim to wszystko w końcu zniknie? Fajny obóz dla uchodźców. No, lepiej by wam wszystkim było w syfie. Nero nie było w stanie was przed niczym obronić.
Dobra, no kolejne obozowisko, ta.
Deacon St. John, Tucker z tej strony. Jakoś ostatnio nie widziałam ślicznej buźki Boozera. Jesteś pewien, że nic mu nie jest?
Tu Deacon. Boozer ma się dobrze. Mówiłem, jest trochę zajęty.
No tak, pewnie pracuje dla tego sukinsyna Marka Copelanda. Mam wrażenie, że mnie nie lubi. W sensie Boozer.
Nie jestem jego niańką. Deacon, bez odbioru.
No dobra. Punkt badawczy Nero.
Tucker do St. Johna? Jesteś tam może? Gadałam niedawno z Alkajem i paroma ludźmi. Wiemy, jak dużo zrobiłeś dla naszego obozu. Dlatego chciałam ci podziękować.
Mam nadzieję, że ten nóż nie jest możliwy do uszkodzenia.
Dobra, tu gdzieś łazi zombiak. Tego się skradamy. Butelka git. Nie mam z czego mołotowów robić. Posprawdzajmy, co tu jest dostępne do zebrania, bo z zapasami u mnie dość krucho. Jedyne co to mam cały czas amunicji maksymalną ilość. Pewnie też będzie amunicja. Kurde, po co mi to ammo cały czas? Czemu mi się to zmienia? Ja chcę to mieć cały czas wyciągnięte. No patrzcie. Da się to jakoś zrobić tak, żeby mi się to nie zmieniało? Nafty nie mam. No niestety nie wyszło po cichu, chociaż chciałem. Między namiotami czy w namiocie? Między. Okej. Dobra, tu w tych namiotach nic nie ma. Im częściej to naprawiam, tym lepiej, ale kurde, fajnie by było, jakbym mógł to na przykład naprawić do 30 czy tam 40%. Tu nic nie ma. Tam gdzieś ząbek jest chyba na górze, nie? Tak. Raczej muszę tędy przejść.
Na górze, na 100%. Dobra, tu też nic nie ma w tym obozowisku. Idziemy do następnego. Okej. Po co ta muzyka mi tu gra? Jak i tak mnie nic nie atakuje. Trzecia apteczka, git. Mamy maksa chyba. Pozbądź się świrusów z obozu. Spoko. 9 tylko ich jest, więc nie będzie to trudne. Zwłaszcza, że idąc już tutaj do tego miejsca wykończyłem parę.
Cholerne świrusy. Nie tutaj. Jasne? Żryjcie sobie gdzie tylko chcecie, ale nie tutaj. Ten obóz jest mój. Nie wasz. Zrozumiano? No właśnie tak.
Zgłoście się! Zgłoście się! Tu obóz 13 Delta na zachód.
To wasz koniec.
Zalewają nas! Zalewają! Przekaż! Właśnie próbuję!
Mojego obozu.
Muszą nas zabrać!
Wiem, skurwieli materiała, a?
Już! Horda próbuje! Powtarzam, tu obóz uchodźców 13 Delta.
I jeszcze?
Jesteśmy atakowani.
Ile was jest?
Ktoś mnie słyszy? Dawaj! Co ty robisz? Puść to! Dawaj! Puszczaj! Radio! Mayday! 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 Atakują nas!
Jezu. Przykro mi, że mnie tu nie było.
To jest to, co się tu działo przed chwilą było. Gdzie ten... A, tu. W ten sposób tu zginęli. To był obóz 13. Najprawdopodobniej, tak wnioskuję. Ten się oddzielił, więc najpierw tego.
Poleciał chłop. Dobra, ostatnie dwa.
To już chyba wszystkie.
Ostatnie dwa.
Hej, skarbie. Tak, no, załatwiłem je. Nie będą ci się naprzykrzać. No, cześć. To znowu ja. Trzeba się zbierać.
Deacon, muszę ci coś powiedzieć.
Hej, to nic, luz, to tylko ręka.
Mówiłeś mi, że lepiej nie wracać, a ja cię nie posłuchałam. Niby wiedziałam, że jest coraz gorzej, ale no...
Przecież nikt z nas nie wiedział, że to tak walnie, a na pewno nie tak szybko.
Słuchaj, nic nie rozumiesz. Ja nie wiem, co bym bez ciebie zrobiła. To jest... To wyłącznie moja wina.
Hej, nie zostawię cię przecież. Obiecałem ci coś. Pamiętasz?
Deacon, czekaj!
Sara, no chodź.
Tu jest jakiś dzieciak.
Czekaj.
Hej.
O, szlak.
Hej, wszystko gra? Chodź, poszukamy twoich rodziców, okej? No już, już.
Naprawdę trzeba już iść.
Dalej, dalej. Ona mnie dźgnęła!
O cholera. O cholera. A jest bardzo źle?
Nie wiem, chyba nie. Chyba nie aż tak źle.
O Jezu. Okej, dobra.
Okej.
Tylko to trzymaj jak najmocniej. Hmm? Możesz biec?
Chyba nie, ale może dam radę iść.
Dobra, może być. Już prawie jesteśmy.
Okej.
2 godziny temu było tu pełno federalnych.
No, tak, pewnie już się ewakuowali.
Tak, aha, pewnie się zmyli. A, jest cała rozpalona. Nóż pewnie zahaczył o nerkę czy coś. Udało się zakażenie.
Jak się trzymasz, siostrzyczka?
To durne. To był taki mały dzieciak, taki pieprzony szczyl.
Z wielkim kurwa nożem.
Hej, pomóż. Dawaj. Okej.
No już, dobra, no już, daj. Kolejna banda. Lepiej zniknąć, zanim się przewalą.
Wejdźmy na dach i ściągniemy jeden z tych śmigłowców.
No chodź. Może tu trochę odpoczniesz.
Hej, już dobrze, dobrze.
Strasznie mi przypominała moją małą siostrę, wiesz. Kiedyś całymi dniami bawiłyśmy się w chowanego. A ona wtedy chowała główkę w swój płaszczyk, o tak.
Pocięli mnie kiedyś, ale nie aż tak.
Ma gorączkę.
Jezu. Popatrz.
Trzeba spadać.
Byle nie tędy.
Okej, a... Chodź.
Jasne.
Dasz radę iść, kochanie? Hej, Boozer.
Tak, trzymam. Poszukaj wyjścia.
Cholera. Hej. Dobra, okej. Wy wszyscy, moment, moment.
O czym myślisz?
Okej. Odwróć jego uwagę, a ja spróbuję go jakoś zajść.
Spoko, spoko, idź, idź. Dam radę, idź!
Gościu! Hej, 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 nie mam broni! Nie mam broni! Posłuchaj, gościu, posłuchaj mnie! Tam jest moja kobieta, dźgnęli ją, właśnie próbujemy iść na dach. Tam czeka helikopter, więc proszę, wysłuchaj mnie, my tylko... O nie, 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 słuchaj. Nie wiem nic o tym, że zabili ci żonę. Jest mi bardzo, bardzo przykro, ale serio, nic nie zrobiliśmy. My nic nie zrobiliśmy, słuchaj! Weź! Oddaj mi broń! Oddaj mi broń! Jasna cholera! Dość! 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 O kurwa, kurwa, kurwa. O Jezu.
Deacon, co ci się stało? Co znowu?
Chodźmy. Potrzebuję pomocy, ona jest ranna.
Co się z nią stało?
Nie jest tym, co tam się odpierdala, sam nie wiem. Dźgnęli ją.
Nie mogę już nikogo zabrać.
Okej, dobra. O'Brien? Jeśli nie dostarczymy jej do szpitala, to ona nie przeżyje.
Nie ma już więcej szpitali.
O nie, chrzanie, jak to nie ma szpitali? Macie lekarzy, macie system, macie wszystko!
Jestem po licencjacie, okej? Ja tu jestem na ochotnika, nawet nie powinno mnie tu być.
O'Brien!
Okej, szlag. Zabiorę najwyżej dwójkę, okej? Dwójkę.
Nie kumam, jak to zmieścić tylko dwójkę?
Za duże obciążenie, okej?
Jak?
Mogę zabrać dwie osoby, dwie!
Okej. Dobra, pomóż mi, no już! Spokojnie, kochanie. Jest dobrze. Nic ci nie będzie.
Zajmę się nią.
Hej, za chwilę wracam, dobra? Okej, Boozer, dawaj, śmigłowiec już leci.
Moment, moment.
Nasz śmigłowiec już leci.
Słyszałem, co mówił. Mają miejsce na góra dwie osoby. Leć. Leć z nią. Nic mi nie będzie. Przechodziłem już przez gorsze chujnie. Co nie?
Wiem, stary.
Gdzie lecicie?
Co?
Gdzie lecicie?
Obóz uchodźców na północ od Three Finger Jack.
Nie.
Boozer nie poradzi sobie teraz beze mnie. Oddasz mi go.
To wsiadasz?
Nie.
Dick!
Cholera. Coś ty zrobił.
Śpij spokojnie, dobra? Ja niedługo do ciebie zajrzę i... Tak, wiem, nie chcesz, żebym to robił, ale Boozer chyba ma rację. Nie potrafię się powstrzymać. No to... Jak mówiłem, wrócę.
Wow. No to w sumie, znaczy było wiadomo, co się stało tak naprawdę, gdzie ona poleciała, tylko pytanie jest takie, czy ona możliwe, że nadal żyje. Jest pewna szansa. No dobra. Udaj się na miejsce.
Boozer? Kolejny śmigłowiec Nero! Ciekawe, co oni kombinują.
O. Okej. Dobra, ale najpierw punkcik umiejętności. Walka w zwarciu i dajemy w to. Umożliwia szybkie wykonanie przewrotu, aby dojść do siebie po przewaleniu. Umożliwia ogłuszenie normalnych ludzkich wrogów lub rojaków przez wbiegnięcie w nich sprintem. Daje szansę na wykonanie krytycznej eliminacji ludzi, rojaków i traszek przy użyciu broni białej. To jest spoko w sumie. Jak na teraz, żeby to wydać. Porachunki. Naciśnij lewy, żeby wykonać atak w zwarciu. Każdy udany atak ma szansę na zadanie obrażeń krytycznych. Naciśnij 4 we wskazanym momencie, żeby wykonać krytyczną eliminację. Ok. Czyli będzie trochę refleksu teraz do robienia. Refleksu chudego byka. Wow. Znaczy, było wiadomo, co się z nią stało, że ona nie żyje i tak dalej. Tylko...
Tylko, znaczy, czy nie żyje, to nie wiadomo, nie? Możliwe, że gdzieś tam jest, nie? Ale w każdym razie teraz wyjaśniło się, w jaki sposób została dźgnięta i tak dalej, nie? O, tu jeszcze jakaś butelka jest, to wezmę. Bo będę miał jak molotowa wykonać kolejnego. Możliwe, że mi braknie, więc dolejmy. Daleko nie jest z tym paliwem, żeby chodzić. No, 13% zawsze coś.
No to jazda. Chyba wystarczy.
Dobra. Gdzie to jest? O matko, to jest aż tutaj. To jest zlecenie. To możemy się tepnąć tutaj, szczerze mówiąc. Teraz mogę się przeteleportować. Szybka podróż zablokowana. Oczyść strefę lęgowe, żeby móc przenieść... Aha, rozumiem.
Tu Radio Wolne Oregon. Prawda was wyzwoli. Zastanawiałem się, od czego wszystko się zaczęło. Korzenie sięgają daleko, aż II wojny światowej. W 1947 federalni przegłosowali, jak to leciało, ustawę o bezpieczeństwie narodowym.
Muszę zjarać do końca tę strefę lęgową.
Na jej mocy federalni zyskali prawo przejmowania naszych dróg, torów kolejowych i stacji radiowych. Wszystkiego, co sobie tylko zażyczyli. I to bez nakazu. Dzisiaj federalnych już nie ma, ale jesteśmy my i niesiemy światu światło prawdy. Prawdę mówiąc, spodziewałem się tego. Lata temu mieliśmy zdjęcia obozów śmierci Nero, żeby nas więzić, obywateli Ameryki. Nikt mi nie wierzył. Nie doszłoby do tego, gdyby odezwało się nas więcej. Powiem wam jedno, to już się nie powtórzy. Tu Mark Copeland z Radia Wolny Oregon. Nie wierzcie kłamstwom.
No, co do jednego miałeś rację, Kop. Te wszystkie obozy uchodźców Nero faktycznie okazały się obozami śmierci, ale innymi niż można było się spodziewać.
Pytanie jest następujące. Gdzie jest ta trzecia wylęgarnia tych zombiaków, nie?
Co to za dźwięk, do cholery?
Coś mi się wydaje, że to jebnie, nie?
No już, wycofać się, cofać się! Do tyłu! Do tyłu! Co to jest do chuja?
Ciekawe, czy jeszcze działa.
Jesteś naukowcem! Co robimy? Co robimy? Cofnąć się, cofnąć! No zróbcie! Nie ma wyjścia!
O, sterydy. To są sterydy? Jezu, kurwa, co to było? Uff, miejmy nadzieję, że nie będziemy musieli się przekonać.
Okej. Znalazłem to, o co pytałem niedawno. Czyli w jaki sposób sobie mogę to dodać jeszcze. Muszę szukać takich rzeczy. Spoko. Tylko nadal nie wiem, gdzie tutaj, w tej okolicy jest to trzecie gniazdo, nie? Chciałbym je znaleźć. O, czekajcie. Bo to można kopnąć chyba. To jest chyba do jakiegoś tam questa czy coś, nie wiem. W każdym razie na pewno mogłem to kopnąć. A gdzieś tu jest jeszcze jedno gniazdo, tam jest taka cała horda w ogóle tych zombiaków, to jest też problemem lekkim. Dobra, pojedźmy sobie do obozowiska, ale to już w następnym odcinku sobie tam pogadamy. Na dzisiaj to tyle. Dzięki serdeczne za oglądanie, zostaw oczywiście kciuka, suba, dzwoneczek i widzimy się w następnym odcinku. Trzymaj się, cześć!